Cześć widzowie, dzisiaj nagramy pierwszy odcinek z serii Kto Dłużej Przeżyje Na. Dzisiejszą miejscówką będzie miejscówka Snoop Dogga, siedziba Dogga.
Siedziba Doga.
Dam wam takiego lika od razu. Na druga miejscówka to były siorbane szuwary. I na trzeci odcinek zobaczycie w sumie. Nie będę wam już likował. Wszystko mam zaplanowane. No co, na sam starcie zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. No i subika. Bardzo chcemy dobić 100 subów. Bardzo wam dziękujemy za wbicie 40 subów w mniej niż miesiąc od założenia kanału. Nie spodziewaliśmy się, coś takiego może stać. No i co, masz coś do powiedzenia?
Miłego oglądania.
No i co, widzimy się już w busie. Czyli, że już jesteśmy w busiku.
I teraz tak, słuchaj, posłuchaj.
Będzie to... Czekaj, postaram się, ten filmik nie był taki NPC-owski, że gadamy, o, tutaj jest typo, o, zabiliśmy widzowie, no way, no way, tylko będziemy tak, przynajmniej będziemy starać się gadać luźnie, tak jakbyśmy grali normalnie.
Dobra, no. I teraz tak, posłuchaj. Obręb mapy jest do końca tego mostu i tutaj wokół tego jeziora nie można wypływać na przykład za to. Tylko to jeziorko jeszcze i do końca mostu.
Do końca tej wody, do końca tej wody można ten, o, mam tragiczny ending.
Ja też. I do końca mostu. Ale tu dużo osób leci. Jeden ma lotnię Travisa, tak, by the way.
Dobra, co mnie obchodzi jakiś odnerw? Dawaj tu lecimy, bo to jest suwenty, leć tu, bo to suwenty, chodź tu, chodź, chodź tu.
Dobra, najpierw musimy oczywiście współpracować, żeby zabić typów.
Pompa. Dawaj do mnie, dawaj do mnie, dawaj do mnie, chodź.
60. Dead 1.
Chodź do mnie, chodź do mnie, nie dobijaj, nie dobijaj, nie opłac się.
Dobra, idę, idę.
Bierz pompę, pompa, bierz i chodź do mnie. Wenty na mnie, wenty.
A! No to ja jestem dead.
To co ty tam robisz? Chodź tu do mnie, chodź szybko, szybko, szybko. Goń się, 24 white. Goń się, goń się, ja cię osłonię, czekaj. Nie wiem, on gdzieś uciekł.
A ja mam 7.
Chodź tu.
O, no to ja chyba będę dead.
No co, masz typa?
A, następne. Ej, masz coś do leczenia?
Chodź tu, chodź tu, nie, nie wiem, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, szybko! Bot nas goni, tu, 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 chodź, tu, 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 ej, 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 no chodź tu szybko, ej!
Poczekaj!
Chodź za mną! Tomek! Tomek!
Idę.
Kolekła, kolekła! <laughs> Nie, co ja robię, widzowie?
Dobra, mam biga, ale jeszcze go nie piję, bo zaraz zapewne minisy będą.
Gulgaj! Jak nie gulgasz, jak gulgasz. Uuu, fajna brońka.
Dobra, gulgam.
Niszczymy, niszczymy. Kopemy, kopemy. Jak ze Śląska. Kopemy, kopemy.
Chodź, Tomek.
Idę. Sekunda.
Wcale nie użyłem właśnie sam beczek. Tu masz aptekę.
No nie, no ty...
Ja mu robię sabotaż.
Ha!
Niszcz to, niszcz to, niszcz to, niszcz to. Bo tu można wszystkie działka z miejsca można tu wyłączyć.
Szczerze?
Wiedziałeś czym? Wszystkie działka z miejsca się włączył, jak to zniszczyć, wiesz o tym. To nie wybucha. To tylko się takie zrobiło. Nic się nie dzieje po tym. Dobra, chodź, musimy wyjść inventami teraz. Chyba oni już supa zabili.
Stupa już zabili?
<laughs> O kurde, to widzę, mam przypał.
Tam, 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 tam.
Do mnie chodź, do mnie chodź. O, dostałem. Dobra, tak się ochroniłem, nie masz takiego farta.
8 HP.
Ginę. Widzowie, ogólnie nie jest dobrze, nie jest dobrze, widzę. Nie polecam, widzowie. O, bo bot mnie goni, jestem dead. Bo bot mnie gazuje, znaczy co? Goni mnie!
Auschwitz?
A, pomocy!
No ja nie mam lepszej sytuacji, bo mam 8 HP.
Gazuje mnie chłop, znaczy nie gazuje mnie, ale zaraz mnie zgazuje. A, ja nie chcę umierać, jestem za młody.
Już podziękuję na razie.
Skaczę do śmieci i uciekam. Łatwo?
No to ci nowość, że skaczesz do śmieci.
Do śmietnika wskoczyłem. Jak on tutaj przyjdzie, to mu rzucam mu czepiak, jak on tu przyjdzie.
To ciemno.
Tomek, gdzie ty jesteś? Chodź do mnie. Czemu ty kampisz pod jakimś daszkiem śmiesznym, Tomek?
Ja pod...
Ej, to jest inny chyba, Tomek. Czemu się pod daszkiem kampisz? Szukam osób do nagrywania, znaczy co? Ej, dobra, stawiam na koszu ten. Bomby. Minowisko. Minowisko min. Zaraz rzucę.
Halo, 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 halo.
Przynajmniej że mnie przez chwilę nie było. Coś tu się dzieje fajnego?
Nie, ale wiem, że tutaj chodzą nadal typy, którzy są full wystakowani.
My się zaczekamy, aż sobie stąd pójdą, zbierzemy white i lecimy do bunkrów. Się do sejfu, znaczy się.
Tutaj przy... O kurde, on jest obok mnie chyba. A nie, to jest bot. Oni chyba wszyscy poszli stąd, wiesz? Chodź, chodź tu idziemy. Chodź, chodź idziemy, ej.
Dobra, poczekaj.
Poty, chodź, mam poty. Czy drzwi same otworzyły? Czemu ci się drzwi same otworzyły? Ej, drzwi mnie się chyba same otworzyły.
Nie mam pojęcia.
Dobra, jestem upo, one się nie otworzyły same. Jakim cudem to jest wszystko zniszczone, ty? Ej, tutaj wszystko zniszczyli wokół, Tomek.
Może. A! Ej, bo bot do mnie strzela jakiś i gdyby mnie bot zabił, to bym się chyba popłakał.
Ale to typo czy bot?
Bot.
Radziłbym ci zbierać lód, bo ja już sobie zebrałem bardzo dużo wszystkiego i mam white'a na przykład.
Co?
Czemu bot strzela ze sztucra? Od kiedy sztucer są w tej grze w ogóle?
Nie masz sztucra, to jest snajpa.
Nie, on ze sztucra strzela.
Sztucra? Sztucra?
No dobra, nie, z kim ja gram.
Sztucra? Sztucra?
No strzela ze...
Sztucra? Sztucra?
No patrzcie, on ma sztucer, widzowie.
Sztucra?
Widzowie, on ma sztucer.
Sztucra?
Aha, widzowie, strzelał ze
Sztucra? Sztuczka?
Widzowie, strzelał ze...
Sztutra?
Widzowie, strzelał ze
Ze sztutra? Sztutra? A może strzelał ze sztutra?
Strzelał
Widzowie, wiedzieliście, że on strzelał ze sztutra?
<laughs> Widzowie, on strzelał ze sztutra. <laughs> Ja
Tak, widzowie, strzelał ze sztutra. Ze sztutra strzelał, prawda?
Typy chyba. A, nieważne. Ze sztuczra.
No, widzowie, on strzelał ze sztutra.
<laughs> Jak to się mówi? Ze sztucra? Ta, sztucer.
Nie, ze sztutra.
Widzowie, on strzelał ze sztucra i wypadło z niego niebieska jemka, więc mocno.
Ej, mam propozycję.
Co tam?
Podzielmy miejscówkę na dwie i ja będę na jednej połowie, ty na drugiej.
Nie. No.
Aha.
Co ty myślisz, że ja taki jestem? Łatwy do tego.
Bad boy, bad boy.
Jak się zamienić w tego? Gdzie jest ta taka ta?
Mam to w dupie.
Aha, toksik. To oni zniszczyli tą? Ci się zamieniasz?
Shito na bocie.
Jak coś typy się obok nas biją, więc wiesz, radziłbym ci nie strzelać. Ej, gdzie oni dali tą taką szafkę zamieniającą? Gdzie się możesz zamienić? O, nieważne.
No to gdzie?
W dupę. Typy! Uciekaj! To są typy z miejscówy. Kamp się gdzieś. Uciekaj, to są typy z miejscówy, to są typy z miejscówy. Kamp się, kamp się, kamp się. Ja się skampiłem na dole. Chodźmy.
<laughs> Pod daszkiem.
Jak coś jak zadasz, to będziemy musieli nagrać czas, bo nie będę mógł się rozmawiać.
Why so serious?
Z kim ja nagrałam film?
Ej, najgorsze jest to, że teraz już nie będziemy mieli zona.
Zauważyłem, a masz leczenie? Ten film może być trochę krótki ogólnie.
Ja mam.
Film chyba będzie trochę krótki. Dobra, 10 minut no to nie będzie źle. Uhuhu. No, to śmieszne jest, że oni się biją dosłownie u nas. Ja bym poszedł do jeziorka jak najdalej zona, tak szczerze, na swoim miejscu.
No tego, że tutaj typy są.
No właśnie, więc właśnie się zastanawiam, co zrobić, ale pewnie pójdę.
Dosłownie obok mnie.
Obok ciebie, czy gdzieś tam dalej?
No mam wizualizację dosłownie jakby był parę metrów ode mnie.
Co, ale kroków?
Co?
To dawaj, kroków?
No.
To dawaj go zabijamy, bo ja mam fioletową pompę jemkę.
No to chodź do mnie.
To idę do ciebie. Gdzie on jest?
Chodź tu, sztutrze.
Sztucer.
Aha, to boty.
No, z kim ja gram? Z kim ja gram? No to oni tam już są daleko, oni chyba stąd już poszli dawno. Oni sobie już dawno stąd poszli, Tomek, jak coś.
Why so serious? Sztutrze.
Sztucer, no już umiem to mówić, sztucer. Sztucer. O kurczę, przepraszam widzowie.
Sztutrze.
Kliknął mi się Windows przez przypadek. U, fajny lucik.
Sztucer.
Ja nie mam żadnych broni już jak coś, więc jak coś, to nie mam jak się bronić. Jak coś, jak coś, to jak coś, nie?
Ej, dużo masz leczenia? A dużo masz leczenia?
Coś mam na pewno, nie?
A to chcesz mi może powiedzieć?
Nie. Co ty tam myślisz? No, ja na przykład myślę, że fajny lucik właśnie mi dropnął.
Why so serious?
Po co wziąłeś ten grappler? Biegniemy, biegniemy, widzowie.
Nie! No nie.
Ej, helikopter!
Dostałem już hity.
Biorę helikopter, nie obchodzi mnie to. Nie, żartuję, nie biorę helikoptera, nie potrzebuję. To teoretycznie najdalej jak możemy pójść to tutaj. Jestem totalnie na granicy, na granicy. Ej, czemu ty wyszedłeś?
Jestem tu, tutaj jest woda. No to nara.
Nara, nara. Ja też na poboczach będę lutał skrzynki. Uj, się opłaca to robić w sumie. Znaczy co?
Tutaj cały czas jestem na miejscu jak coś, bo jakby jest obok wody, tak teoretycznie troszkę obok tej wody mogę wyjść, nie? Żeby bez przesady. Tak są ile? 10 metrów. Tak to można. Ja nie mam leczenia, bo ja mam sporo leczenia. Halo? Halo? Tomek to? Właśnie dowiemy, ile ma leczenia. Widzowie. Ile masz leczenia? Tomek to! Odezwij się do widzów. Jest toxic. Czemu on się nie leczy? On chyba umrze. Widzowie. Co on robi? O, kolejny może.
Halo.
Halo. No halo. Czemu się nie ruszałeś?
No halo. Bo mi się słuchawki rozładowały.
Ty nie giniesz lekko? A, no dobra. Ty się musisz leczyć, gościu. Ty nie masz leczenia?
Mam.
To czemu się nie leczysz? Lecz się.
Okej.
<laughs> Nie no, co ja robię? Miałeś farta, że miałem tylko jedną po typie. Masz takiego farta, że miałem tylko jedną po typie, nie? Ej. Gdyby ja dostałem. Ty, ja zginę. Nie, to ja nie zginę, mam bandaż, ale gdybyś ty mnie tak zabił, to bym naprawdę się wkurzył.
A ja bym się tak śmiała. Uuu, meda znalazłem.
Aha, ale to już jestem poza.
Nie, tutaj jestem.
No ale przecież wyszedłeś, to było widać.
A to bardziej do końca miasta, do końca mostu miało być.
No dobra.
Tutaj miało być do końca mostu, tutaj jest jeszcze koniec mostu, o dokładnie tutaj.
Co mnie gazujesz? Czy ja to mnie bije jakiś sojusznika?
Auschwitz, Auschwitz, Auschwitz.
A nie bije mnie. Wsiadaj do auta, to jest fajna muza.
Nie, nie.
Ej, widziałeś, jak mi muza leci, to mi auto tańczy?
Może.
Czemu mi muza samo tak? Ej, jak jest muzyka włączona, to ci auto samo podskakuje, wiesz o tym.
Może.
Ale fajnie widzowie.
O, właśnie sobie złowiłem bandaże.
Aha.
A świeć, a świeć?
Ty, auto mi nie autuje.
Tutaj, a to nie, to nie.
Auto mi samo skacze. Patrz, takie fajne.
Nice. Ej, widzowie, w ogóle zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Chyba że to mówiłeś już.
No to powiedziałem na starcie filmu.
No w sumie. Dobra. Widzowie, jak coś nagrywamy, to jest dokładnie teraz 20:45.
No co tam za...
Mamy zamiar wam nagrać jeszcze jeden odcinek dzisiaj.
Raczej wątpię. <laughs>
Nie, no myślę, że nam się uda nagrać na chillu.
Jeszcze subdoga. A jestem Sigmą.
A, chciałbyś powiedzieć może, ile ci zostało leczenie?
Nie.
Aha, ja też nie.
Mogę powiedzieć, że sporo.
Jak to możliwe, że bandaże leżą tak po prostu na ziemi 3?
Nie, może ja nie wziąłem. Tutaj chciałem jeszcze raz podziękować Królowi Alanowi, czyli Nugget123, tak ma chyba na YouTubie, Nugget123 za tą emotkę, którą właśnie w tym momencie tańczę. Zgiftował mi ją. Bardzo dziękuję.
Mi też możesz.
<laughs> Bardzo fajna jest ta emotka moim zdaniem. Jak miał ocenić taka... Aktualnie używam jej już cały dzień i mi się nie znudziła, taka mocna 8,5. 8,5 emotka moim zdaniem. Nawet dziewiątkę bym dał. Mocna dziewiątka. O, to jest moja ostateczna ocena. Mocna dziewiątka. A ta emotka, którą już miałem od dawna. O, dziesiątka. Booms element like a shit Wiem.
Jesteśmy top 3.
Z dziwko będą mieli. Ale Storm Sickness chyba działa tak, że jak zostaną dwa teamy, to wtedy dostajesz Storm Sicknessa. Jak zauważyłeś? Nie?
Nie, dostajesz tam sickness wtedy, kiedy powiadomienie dostajesz, gdy zadała ci strefa 500 HP, a taki, że ci już zaczyna bić 200, to jak zadała ci 600.
A to w sumie będzie RNG, kto wygra.
No tak trochę. Teraz ja się tutaj rozglądam za leczeniem jeszcze. O!
A ty zużyłeś wszystkie apteki? Też ci powiem, że zużyłem wszystkie apteki.
Nie.
Nie? Bo ty na początku używałeś aptek, a ja ich na przykład nie używam, bo zostawię sobie na burzówkę, bo jak będę używał bandaży na burzówce, to to będzie bez sensu.
A mi zostały jeszcze 3 apteczki.
Aha, no dobra. Ale tylko 3 apteczki?
Tylko? Postawię, że ty nie masz więcej niż jedną.
Tylko ty. Tylko czy coś jeszcze?
No coś jeszcze.
Ja mam 5 bandaży i apteczkę, tak szczerze.
No to chyba na razie lekko wygrywam.
No lekko to. Nie.
To mi przecież nie zadaje chyba.
No wiem. <laughs> Nie, no czego się ustraszyłeś właśnie. A ja się do ciebie przejdę jak coś. Już mam takiego śmiesznego buga, widzowie. Dzień dobry.
O, znalazłem flapera. To znaczy złowiłem. Ej, bo ja mam 3 HP! Ej, dopiero teraz to zobaczyłem, przysięgam ci.
To nie jest zawodnik ogólnie, widzowie.
Ej, nie, gdybym ja zdadał w taki głupi sposób, to bym się popłakał.
Miłego płakania, wiesz co?
Chcesz powiedzieć, ile ci leczenia zostało?
Jedna apteka i dwa bandaże.
Wygrywam, bo mam dwie apteki i dwa płaszczaki.
Ja mam jeszcze jednego płaszczaka właśnie zrobiłem.
O cholera, dostałem powiadomienie o Storm Sicknessie.
Serio? Ja jeszcze nie. Chyba mam wina, wiesz? Ja jeszcze nie dostałem.
To na za sekundkę.
O, mam właśnie.
Top 2.
Top 2.
Ej, fajnie by było, gdyby teraz specjalnie skoczyli z wysokości i byśmy zrobili wina.
<laughs> Raczej tak nie będzie. Ogólnie taki tip.
Też tak uważam, ale...
A ty przegrasz, ja wiem, dlaczego ty przegrasz. Przegrasz. Wiesz ty.
Nie przegram.
Przegrasz. Powiedz, kiedy dostaniesz Storm Sicknessa. G2 już.
A no zauważyłem.
Przegrasz, jestem tego pewny, że przegrasz. Mógłbym nawet powiedzieć dlaczego, ale tego nie powiem jeszcze. Dopiero jak dostaniesz Storm Sicknessa, to powiem.
O cholera.
Masz Storm Sicknessa?
No.
Masz? O, no też mam.
No.
Posłuchaj, bo ty użyłeś ten. Ty miałeś mega mało HP, jak się miał zacząć Storm Sickness. Jakbyś miał 30 HP, to byś miał instant deada. No nie, leczy się?
Ale nie miałem.
Co?
Zadałeś. No to co, widzowie, mam wygranego.
Ty kłamałeś z tym leczeniem.
Co? No, skłamałem. Miałem wtedy, kiedy mówiłem, to miałem 5 aptek i 10 bandaży.
Ale ty jesteś kłamcą.
<laughs> No trzeba kłamać, żeby wygrać.
Ej, dosłownie, gdybym przed tobą, gdybym dosłownie w tym samym czasie, kiedy ty dostał pierwsze obrażenia od zona, byśmy mieli takie same szanse.
No dobrze, widzowie, mam nadzieję, że taki króciutki filmik, nie wiem, czy króciutki, bo w sumie nie wiem, ile ten film trwał, pewnie tak z 15 minut, 20 minut. Mam nadzieję, że taka seria wam się spodoba. Jest to pierwszy odcinek z tej serii. No i co? Mam nadzieję, że wam się spodobał filmik. Chciałbyś coś powiedzieć na koniec do widzów?
Miłego dnia. To znaczy w sumie u nas wieczoru, ale u was na pewno miłego dnia.
W sumie nas wieczoru. No, miłego dnia.